Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy Worshippers of Cthulhu. Słuchajcie, City Builder w klimatach Cthulhu. Gra 21 tak naprawdę wychodzi października. Wyszła już w sumie, jak to oglądacie. Ja nagrywam to 5 dni przed, wy to oglądacie posłuchajcie. Przynajmniej taka jest wersja teraz, czy może się coś zmienić jeszcze i tak dalej, no ale na 5 dni przed premierą to się raczej jej nie opóźnia, co? No zobaczmy, słuchajcie, City Builder uwielbiam, Cthulhu niekoniecznie. Więc zobaczmy, słuchajcie, jak się w to gra.
I am not a harbinger of destruction. I am but a herald of cosmic rebirth. Our purpose is not to sow chaos, but to embrace the inevitable evolution that awaits us all. Humanity is insignificant, pitiful in its smallness. Our existence is a fleeting whisper in the cosmic winds. And only by awakening Cthulhu can we transcend our feeble existence.
Cthulhu, no.
In one profound act, we can shake the foundations of the universe. Let us awaken Cthulhu, for in his awakening lies the catalyst for a cascading effect that will reshape the cosmos, and a new order shall emerge. The path ahead is treacherous, fraught with challenges, yet it is the only path worth treading.
Nie mówcie, że to jakaś kopia Against the Storm, bo tak mi się teraz skojarzyło, nie?
Let us forge a destiny that transcends the mundane.
Ale zobaczmy, dajmy szansę. Dajmy temu szansę, słuchajcie. Lovecraft. No, grafika na razie nie jest zła, słuchajcie. No, to jest gotowy produkt, to jest, umówmy się, nie? Więc jak ona byłaby fatalna, no to już nic tutaj się nie zrobi. Przypomina mi bardzo Against the Storm. Moją jedną z lepszych gier, w którą grywałem w tamtym roku.
Never wavering in beckon the High Priest, your guidance has proven prophetic.
A teraz mi Anno przypomina.
The structure before us, etched with our Lord's symbols, emerged as if unveiled at our approach, a certain sign of our fated arrival in this prophesied land.
Ale grafika z 300 lat, nie? W sensie mimika twarzy i ten gościu, nie?
We've reached the edge of his holy realm, R'lyeh.
Dobra. Rozbiórka obiektów. Aby rozebrać obiekt, będziemy prowadzić rozbiórkę, dobra.
High Priest, we may scavenge the fundamental provisions required for our settlement from the remnants of our ship's shattered hull.
Patrz. No to proszę mi wydobyć tutaj.
Your steadfast acolyte.
Dobrze. Kuje, aby zburzyć kuj narzędzie burzenia, dobrze.
Shall heed your command, toiling tirelessly at your bidding.
Ale weź mi podnieść jeszcze to i to i to. No to jest Anna teraz, słuchajcie. Inna rozbiórka w toku. A jaka rozbiórka w toku?
Our resources are dwindling, High Priest. Perhaps it's time your followers have proven their worth by constructing a lumber and lumber mill to secure our survival.
A, bo tam kółka nie było. Nie gadaj teraz do mnie, bo ja tu, chłopie... Jak mam oko Q? Mogę kamerę obrócić? Jest środkowym przyciskiem myszy. Dobra. Co mam wybudować? Chata drwala, tartak. Bardzo dobrze. To też mogę rozbierać? Mogę rozbierać. Pięknie. Zaraz tu będę miał wszystko pięknie. Chatę drwala tu sobie zbuduję i tartak. Chociaż tu bym wolał... Nie, tu zbuduję. Tu bym wolał coś morskiego zrobić. Ej, słuchajcie, to może być dobre. Jak się buduje? Tutaj materiały budowlane, podstawowe. To jest to, co mam. Tu nie mogę budować. Nie wiem, jak się buduje na razie. Na razie tu wszystko zrobię chatę drwala. Czekajcie. Gdzieś było powiedziane, że miejsce pracy. Słyszycie to odgłosy? Uuu. Chcecie, no kół, tak? Wznieś. Ale co chcesz wznieść? Ej, słuchajcie, nie wiem, gdzie jest ten. Weź mi jeszcze raz samouczki, pokaż, gdzie jest samouczek. Patrzcie, bo nie mogę znaleźć, kurczę, no. Archiwum snu, narzędzia do budowy. Domyślne napraw.
He will awaken.
Łoże, jak ona wygląda. Nie mogę wybudować nic. To jest chata drwala. No nie powiedziałbym, że to jest chata drwala. Dobra, weź zbuduj to tu. No tartak blisko. To jest proste, że blisko. Chata budowlańca, zespół budowlańca to będzie się przemieszczać drogami, budować swoje budynki. W stanie pracować nad jednym budynkiem naraz. Dobra, chata budowlańca. Patrz.
The sites await, High Priest, but it would be a true trial of your followers' capabilities to see if they can deliver on our expectations.
Chata budowlańca. Gdzieś blisko musicie być. Weź pozbieraj mi te wszystkie tutaj ruiny. Teraz poczekajcie. Połącz drogami struktury. Dobra. Czy to wystarczy na przykład pac i pac i pac? Tak? Czy musi być połączone na przykład jeszcze pac? Chyba tak. Tak? No tu nie mogę już drogi? Nie. Brak połączeń z głównym składem. To jest główny skład?
Let us gather.
Połącz drogami. Główny skład, tak, to jest główny skład.
Q to jest, kurczę, trzeba będzie to zmienić, bo QE to było obracanie, nie? Tu środkowym się odwraca. Q to jest takie menu kołowe. Oni budują? No tak. On nic nie pisze, że coś jest nie tak.
I serve the deep.
Minus 20 czegoś. Znajdź zespół. Czemu siedzicie na chacie? Co tu się dzieje? Czemu nie budujecie?
Be rewarded.
Czemu nie budujecie?
Obey.
Znajdź zespół. Ale czemu ten zespół tu siedzi? Nie wiem, czekajcie, bo tu może coś jest... To ma znaczenie, gdzie jest przód tego budynku?
For our God.
Znaczy, że tak, co? Czekajcie, bo oni nie robią nic. Chata budowlańca, tam QE to było odwracanie, tak? Ale czy widzicie gdzieś tu, żeby było jakieś wejście, wyjście? Jakie wejście jest tu, no teoretycznie, tak? Dobra, pac. Dobra, tu wokół tego dużo się fajnych rzeczy zbuduje. Poszli teraz, czyli to jednak ma znaczenie. To te budynki, nie wiem, czy też nie są źle postawione, no bo ja nie wiem, gdzie był przód.
We require workers, O High Priest.
Tutaj niewystarczająca liczba pracowników, dobra. Ja nie wiem, czy to dobrze budowałem, bo tu jest przód, tył, słuchajcie. Górny pokazuje liczbę bezdomnych, którzy nie są w stanie... Co? Czemu nie są w stanie? A. Okej, 6. Zakwaterowanie.
High Priest, the erection of houses is necessary, for homeless followers will not perform any work.
Dom. Ja nie wiem, gdzie jest wejście, naprawdę, panowie. Nie wiem. Ile w domu się mieści ludków? Teraz zobaczymy.
I serve the deep.
Jeden? Jeden. Jeden? Jeden. Bez sensu, tu się mieści tylko jeden człowiek. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie.
Dobrze. Dobrze.
Now that shelter is secured, your disciples stand prepared for
We require workers, O High Priest.
Tartak. Ej, tu takie bardzo personalne jest. Czekajcie, nie chcę, to ja nie chciałbym gości. Czekajcie, niech wybuduję jeszcze te trzy chaty.
labor, High Priest. Select your devoted followers and initiate the ceaseless work to advance our cause.
Niech robią faceci, co?
Our work for our God.
Jakieś takie to duże, takie jakieś... A teraz tu nikt nie pracuje, słuchajcie. Zatrudnij pracownika w tartaku, już to robię. 86%. Szkoda tylko, że tam nikogo nie ma. Dobra, jest 0.
We require workers,
Mamy jakichś gostków. Mamy Drusile, Lucetę. Mamy jednego gościa. Zbieracz małż. Dobra, zbieracz małż. A, czyli tu jakby widzicie. No dobra, to panie idą niestety.
O High Priest. We require workers.
Wiem, że potrzebujecie. Zbieracz małż, to na razie ty i ty. No niestety, babeczki będą pracować. To nie ma teraz znaczenia, oni pracują, tak?
Our work for our God.
My High Priest, there is a matter that requires your attention and judgment.
Zbadaj runy w pobliżu tajemniczej dziury, zwiąże problem swoich wiernych.
Show them the might of our God.
Problem wiernych. Ej, ta dźwięki w ogóle jak z Frostpunka. Dobra.
Make them feel.
Okej. Okej. Ale to mi dzięki. Uwolnij ofiarę z glic, konsekwencje 1 ten, czekajcie. Bolesne palenie, konsekwencje. Okej, teraz zobaczmy. Powolne, bolesne palenie. Trochę nie wiem o co, nie wiem, czy to ma być, zależy mi na tym. Trochę mi zależy. Chyba na razie bądźmy tym, nie wiem, złym, zakładam, że złym. Chociaż kurczę, nie wiem, słuchajcie. Dobra, coś tu się dzieje, słuchajcie. Zaraz będziemy musieli kończyć chyba, bo...
High Priest, have your senses been rekindled? A The culmination of the ritual, both of us fell into unconsciousness.
I pytanie, czy to jest ta mapa, widzisz, bo ta wyspa nie jest duża i potem nie będzie kolejnej. No już nie pokażę wam tego w demie, bo to też nie o to chodzi, słuchajcie. Dobra.
And in that state,
No tak trochę wygląda, nie?
our God spoke to us through images and visions revealing the sacred truth.
Używać do składania ofiary. Wybrałem go?
Vision of a perfect temple hanging by the edge of the holy abyss.
Tu 25 nie mogę. Chyba go wybrałem.
Speak the command, High Priest, and we shall erect this maiden monument bestowed upon us by our sovereign.
Budujesz ołtarz ofiarny. O Boż. Boż. Taki dłuższy, ale na szczęście tam. Bo zobaczcie, bo ta wyspa nie jest duża.
High Priest, it is imperative that the sacrificial altar be erected at the designated location, facing the abyss that lies at the heart of this realm.
Nie? Nie? Pytanie, jak to będzie się później kształtować, słuchajcie. Jestem mega ciekawy. Ten się przebudził, bo tu mu ołtarz huknąłem. O, leci jakiś stwór. To jest harpia z Wiedźmina. No nie. Dobrze, zrobimy to. Nie podczas tego demka, ale ogólnie masz to jak w banku, bo gra leci do dobrego demka i leci na wishlistę, słuchajcie, no City Builder, w ogóle czuję tu klimat, nie? To łaski. Ten rytuał pozostawić łaskę przez wrzeźbienie bożka i złożenie ofiary. To ja bym chciał to zrobić. Złożyć ofiarę. Ale to poczekaj, bo jeżeli jako wierny możesz... Dobra.
Do you hear his whisper?
Minus 5. Czego jest minus 5? Koszty utrzymania, ale... Przychód tu, tego. Przychód wiary na razie nie mam, tak?
Let us gather.
Tu jeszcze to są minus 50 powinno być, tak? Jak to się skończy.
The fire was kindled, my high priest.
A jak mam zrobić, żeby...
We must hastily commune with your Faithful followers.
Tu jest minus 35, zobaczymy, czy się minus 50 zrobi. Słucham ludzi. No niech oni, bo to chyba walutą jest wiara, tak z tego co widzę.
Encountering the harbinger of God and the living conditions of your flock distort their minds. Pitiful, unenlightened souls. Yet we should attend to their primal needs, to amend this distraction.
No, właśnie. Głupi są, ale pierwotne potrzeby.
I have carefully recorded the needs of the faithful within their houses, all for your noble purpose.
Zaraz się tym zajmę. Kurczę, chciałem już skończyć, a to jest wciągające. Jezus, jak ja lubię. Jak ja lubię ogrywanie na festiwalach. Ludzie gadą, dobrze, wiary i gorliwości. Więcej potrzeb w domu, można zobaczyć swoje. Dobrze. Wiary i gorliwości.
Begin by sating your followers' initial craving.
Świątynię starszych i ofiaruj małże.
Construct the Elder's Temple and offer calm.
To jeszcze to zróbmy. Jest minus... Czekajcie, bo...
Do you hear his whisper?
Zakończ rytuał. Miał być niby... Dobra, zrobimy tak. Odblokuj świątynię starszych. Odblokuj co? Świątynię starszych. Zrobiłem. Nie, nie zrobiłem. Jak mam odblokować? Nie ołtarz ofiarny. A mogę na przykład patrząc od razu? Nie mogę. Odblokuj, zbuduj, zbieracz małży. Jak mam odblokować? Dokończ pierwszą ofiarę dla podawca, aby zdobyć jego łaskę.
Oblivion beckons.
Wykonano, czyli zakończ rytuał. Dobrze, to chyba tak trzeba. I teraz minus 50 powinno być, tak? O, fuck. On tam faktycznie jest. Jakby ktoś miał wątpliwości.
Blessed are we by the magnificent tendrils of our God's liege. But I will have to quell the fear in our faithful, guiding them to awe.
Dobrze, cieszę się bardzo, chłopie. Minus 50 się zrobi?
Do you hear his whisper?
Nie zrobiło się minus 50. Zadanie kończone. To ja nie kumam tego. Nie widzę, co jest w dole. Dobra, czy ja teraz mogę już zrobić... A, muszę najpierw tak, świątynia starszych, dobra. Na razie zbieracz małż na razie nie mam. Usługi. Budynki jak się będą wpływać... Ej, zobaczcie. Ej, zobaczcie. Normalnie City Builder klasyczny. Będą wpływać mi na ludków moich. Czyli wybuduję tutaj, poczekajcie, bo te dwa potrzebuję, to wybuduję im troszkę dalej. Najpierw tak, zróbmy drogę. Puśćmy tu dalej drogę. Jak pierniczniemy teraz tutaj świątynię, to jest pięknie. Nie, ja bym chciał, nie, właśnie nie chcę tu. Tu też nie chcę, tu chcę. Zajmuję 3, a to my to... Czemu nie mogę? Kamień, fuck.
No tu, dobra. Tu jest już kombinowanko. Już jest kombinowanko. No, tego nie zrozumiałem, nie? Powinno być tu, to jest no minus 5. Koszty, a, chyba że utrzymania ołtarza, jak już zrobił. Dobrze, to wtedy jestem w stanie to zrozumieć. Dobra, a tu mogę, już mam 10? Koszt budowy. Koszt budowy 100, utrzymanie 10, czyli to będzie znowu minus 10. 100, 2, 10, 2 te potrzebuję jakieś i 100 tamtych. 100 tego mam.
He will awaken.
Minus 20, jest minus 70, zgadza się. Niestety nie mogę z jakiegoś powodu. Łaska pradawny, chyba potrzebuję tutaj zrobić, co?
Do you hear his whisper?
Tak to rozumiem, co? Trochę tego nie rozumiem, słuchajcie. Jak dodam plus 5, tak? Plus 6 dodam. A, okej.
Embrace your destiny.
Dobrze, rozumiem. Pytanie, co, czy, a dobra, czy muszę dostać 2T? Czy muszę dostać 2T, to już kumam. No i to tak się robi gry, słuchajcie. Tu na kanale zrobiłem jakieś epicki, było pełno zarzutów. Czyli już jakiś czas temu. Ale według mnie gra ma być intuicyjna. Ja mam się jej uczyć w trakcie, a nie przed. I będę zawsze tego stanowiska bronił. Zróbmy, żeby automatycznie mi zakończył.
Do you hear his whisper?
Ja mam kończyć już, nie? Dobra, zróbmy jeszcze tego małżownika, bo do małżownika to ja mam gostka jednego. Gdzie jest małżownik?
We obey. We obey.
Małżownik jest wolny. 86.
We will be
O, oni idą do magazynu. Dobrze, fajnie.
Embrace your destiny.
Drewno, nie mam drewna w ogóle. Uuu, nieładnie. Będzie trzeba zbudować chyba max 100, no to też pojemności dużej nie masz. Tu mogę zwiększyć? Zabrał już. To jest, co to znaczy? Nie wiem. Dobra, to teraz mogę już małże robić. Pięknie, tak, bo miałem tego, nie? Bo to mam. To bardzo dużo kosztuje. Teraz nie mam dwóch tych. To jest dziwne trochę, bo ja mam dwa te. No zakładam, że małż no nawet mi sugeruje, gdzie musi być. Fuck.
I serve the demon.
Mogę to przenieść. Mogę to edytować. Co to znaczy? Dekret wznieś. Wznieś. Czego? Wznieś to pewnie rozwijaj, co? To widzę, że nazwę, a to? Zamknij okno. Jezus. Patrz.
Patrz, to jeszcze zbudujmy chatę. Awirę zbudujmy. On jest 3 na 3, słuchajcie, no to tu też dupy dałem. Ale może co innego się tu zmieści. Zobaczmy, czy będę miał tego teraz. Dobra, to widzę, ile kosztuje. Czy tu taki balans będzie między tym a tym.
We require workers,
Jest tutaj, proszę bardzo. I leci tu, proszę bardzo.
O High Priest. We obey.
Tu jest ilu w tej chwili? Dwóch, a tu jeden mi zniknął.
We obey.
Już jednego tego mogę dodać.
We will be rewarded.
Dobra, tu dwóch mi zbiera. Pytanie, czy dostanę. Oni coś tu robią. Już pracowników średnia. Zaspokój potrzebę małż wyznawcy.
We will be rewarded.
Dobra. Zobaczymy, jak tu mi szybko, bo tu mi spada strasznie. Ja mam bardzo dużo na początku, ale zobaczcie, leci na łeb, na szyję. 34 deski, tylko moglibyście się pospieszyć trochę.
We obey.
Tylko że jakby w magazynie mam drewna, widzicie?
I serve the deep.
Już pozbieraliście? Jeszcze nie. Czekajcie, ja pierniczę jeszcze jednego drwala.
I serve the deep. We obey.
Jeszcze jednego drwala pierniczne, bo on coś mi wolno idzie.
Worship the Great One. We will be rewarded.
Już wyprodukował? Wyprodukuję teraz. I teraz tak, co pojedziesz z tym? Jedziesz, ale z jedną małżą jedziesz?
I serve the deep.
Cześć, zobaczmy, co się wydarzy. A, bo to koszt utrzymania wszystkiego, nie?
We require workers, O High Priest.
Mam już ludzi. Dobra, czekajcie, on pojedzie do magazynu.
We obey.
Ile ty jedną małżę tylko wieziesz?
I serve the deep.
Dobra, ci zbierają, ty wierzę, ale to on może rozparcelują tą małżę. Czy on jedną będzie dzielił na całą wioskę?
We require workers, O
Dobra, słuchajcie.
Oblivion beckons.
Jest małża, kończy się małż, się nawet nie zaczął się kończy. Cierpliwość Cthulhu, fanatyzm. Okej, czy tu się... Została cierpliwość 190. To mechanika trzeba było jeszcze skumać, o co chodzi. Potrzeba małż wyznawcy. Dobra, jest, słuchajcie. Jest i rośnie. Czyli...
High Priest, behold how your faith income swells.
Dobra, kończę. Dzięki wielkie. Nie wiem, czy będzie jedna mapa, czy kilka. Ale to jest dobre demo, słuchajcie. Ograjcie sobie sami, sprawdźcie. Zacięło się, czyli filmik wlatuje, to jeszcze wam filmik pokażę.
Your flock's primal desires and cravings have been salted, my high priest, rendering them content and, most significantly, more devoted and productive in service to our sacred cause.
Szkoda, że krzyczą tak samo. Tak samo krzyczą. Wydzierają tak samo się.
Behold, your devoted acolytes stand ready, their zeal renewed, their faith unwavering, and eager to advance our noble pursuit.
Te wskaźniki tylko u góry trzeba było jeszcze skumać, nie?
Worship the Great One.
22, bo teraz poczekajcie, to... O, tu jest...
Your men have spotted a lone boat near our shore. It is in a dreadful condition. If souls are on board, we shall seize them and use their essence to deepen our
No, dostanę nowych. Bo to, poczekajcie, to jest saldo. Generowana wiara 30. Widzę, na co są wydatki. To jest wszystko to samo. Nowicjusz, tak? Generowana wiara, nowicjusz. To jest to i to jest to. Dobrze. Dobra, kliknę jeszcze statek, niech wam będzie. Plus 12 bezdomnych, tu 11. I fanatyzm, poproszę. Ja lecę po bandzie. Muszę pełno domów wybudować. No dobra.
Fulfilling the people's needs amplifies our faith income.
No,
Let us bolster our cult and see it flourish.
We require workers.
wiem, że nie działa, bo nowicjusze na razie mi wiarę składają.
The cult expands, its tendrils stretching beyond control.
O Boże, tu to budowanie, słuchajcie, to nie będzie łatwa sprawa, nie?
High Priest, let us convene in the main storeroom.
Dobra, dzięki wielkie, bo mogę w to grać.
I have a proposal for maintaining order.
City buildery w ogóle tak działają na mnie, nie? Dzięki wielkie, to jest na pewno dobre demo. Leci do wishlisty. Widzimy się w kolejnym demonie. Nara.